Witam. Dziś postaram się opowiedzieć Wam, czym jest CHIM oraz kim jest tak zwany GodHead. Zapraszam. Zanim opowiem Wam, czym właściwie jest to całe CHIM, wpierw postaram się Wam wytłumaczyć naturę uniwersum The Elder Scrolls. W tym celu posłużę się swoistą analogią do pewnego kultowego filmu pod tytułem Matrix. W Matrixie mamy przedstawiony świat, w którym ludzie normalnie żyją, uczą się i pracują jakby nigdy nic. Świat ten jest z ich punktu widzenia stuprocentowo realny. Ale jak się później okazuje, jest on jedną wielką symulacją stworzoną i podtrzymywaną przez roboty istniejące w prawdziwym, realnym świecie. Podobnie ma się świat The Elder Scrolls. Ludzie, elfy i inne rasy żyją sobie spokojnie na Nirnie i dla nich ich świat jest stuprocentowo realny. Jednak w rzeczywistości jest to jedna wielka symulacja, a dokładniej sen wyśniony przez arcyistotę zwaną GodHead. GodHead, którego możemy nazwać Bogiem Bogów, właściwie arcybogiem, jest istotą posiadającą moc absolutną. Ów arcybóg istnieje poza czasem i przestrzenią, a całe uniwersum The Elder Scrolls, Nirn, Tamriel, Oblivion, Akavir to wyśniona przez niego rzeczywistość, w którym zamieszkujące je inteligentne rasy, ludzie oraz bogowie, mimo wszystko posiadają własną samoświadomość, duszę i wolę. Mieszkańcy Nirnu nie są oczywiście świadomi tego, że żyją w czyimś śnie. Tak samo jak mieszkańcy Matrixa nie są świadomi tego, że żyją w symulacji. Ale istnieją pojedyncze jednostki, które są w stanie uświadomić sobie, że żyją we śnie i spróbować się z niego wydostać, tak samo jak zrobił to Neo, wybierając czerwoną pigułkę. Jak właściwie mieszkaniec Nirnu może uświadomić sobie, że żyje we śnie Godheada, tego nie do końca wiadomo. Jedni są w stanie to osiągnąć przez lata głębokiej medytacji, inni poprzez osiągnięcie przepotężnej magicznej mocy. Ale tak naprawdę nie ma jednej uniwersalnej instrukcji do tego, jak stać się świadomym. Jest to kwestia bardzo, ale to bardzo indywidualna. Jest to też na tyle trudna sztuka, że w całej historii Tamriel zaledwie kilku pojedynczym osobom udało się to osiągnąć.
Co się zatem dzieje, gdy w końcu ktoś uświadomi sobie życie we śnie? Cóż, może on obrać wtedy jedną z dwóch możliwych ścieżek. Stan Zero Sum oraz stan CHIM. Zacznijmy od omówienia tej pierwszej. Jak przeciętny człowiek zareagowałby, gdyby dowiedział się, że całe jego życie było zaledwie symulacją? Na pewno wpadłby w panikę. Przytłoczyłaby go świadomość tego, że całe jego życie, cała jego egzystencja to kłamstwo i iluzja. I zapragnąłby czym prędzej opuścić tą całą iluzję, wydostać się z niej, zrzucić kajdany i przedostać się do innego, prawdziwego świata. Tacy ludzie osiągają tak zwany stan Zero Sum. Dosłownie z własnej woli opuszczają uniwersum The Elder Scrolls. Problem polega na tym, że inny, realny świat nie istnieje. Sam GodHead nie żyje gdzieś w innym świecie, oj nie. Po prostu nie ma nic innego poza Godheadem i wyśnionym przez niego światem. A zatem ludzie, którzy opuszczają to uniwersum, jako iż nie ma żadnego innego świata, do którego mogliby przejść, po prostu znikają. Ich ciało, umysł oraz dusza, ich całe jestestwo po prostu przestają istnieć. Zostają wymazane z egzystencji i już nigdy nie powrócą do The Elder Scrolls. Istnieje na przykład taka teoria, że Dwemerowie w momencie, gdy stworzyli i uruchomili Numidium, cała ich rasa osiągnęła jednocześnie świadomość życia we śnie. Ale ponieważ nie zaakceptowali takiego stanu rzeczy, osiągnęli przez to stan Zero Sum i zostali wymazani. I to tłumaczyłoby całą zagadkę zniknięcia krasnoludów. Choć, jak powiedziałem, jest to tylko taka teoria. A zatem, jak widzicie, stan Zero Sum to nie jest najlepszy wybór. Znacznie lepszą alternatywą jest osiągnięcie stanu CHIM. Na czym ten drugi stan polega? Pozwólcie, że tu ponownie posłużę się przykładem z Matrixa. Cypher, mężczyzna już przebudzony z Matrixa, chce z własnej woli powrócić do życia w symulacji, w zamian oczekując tego, że jego życie w owej symulacji będzie bardziej dostatne i wygodne, aniżeli smutne i szare życie w świecie realnym. Ten przykład mniej więcej tłumaczy to, czym jest stan CHIM. Ludzie, którzy osiągnęli świadomość tego, iż ich świat jest tylko snem, postanawiają ten fakt zignorować lub po prostu w pełni zaakceptować i powrócić z własnej woli do dalszego życia w uniwersum The Elder Scrolls z pełną świadomością prawdziwej natury świata.
W zamian za dokonanie takiego wyboru otrzymują oni moc, którą określa się jako uwolnienie się ze wszelkich znanych praw i ograniczeń. Istoty, które osiągnęły stan CHIM, dosłownie otrzymują moc łamania wszelkich znanych praw fizyki, biologii, magii i tym podobnym, a które obowiązują wszystkie żyjące istoty na świecie. A zatem osoba, która osiągnęła CHIM, może na przykład ignorować prawo ciążenia i grawitacji, dzięki czemu może bez przeszkód lewitować i to na stałe. Może ignorować prawo bycia jednocześnie tylko w jednym miejscu i być w wielu miejscach jednocześnie. Może też ignorować prawo, że przeszłość jest niezmienna i dowolnie zmieniać przeszłość wedle własnego uznania. Innymi słowy, stan CHIM pozwala dowolnie manipulować przestrzenią oraz czasem, dowolnie naginać bieg snu Godheada wedle własnej woli. I to wszystko jako nagrodę od samego Godheada za zaakceptowanie życia wewnątrz jego umysłu. Jednak jest jeszcze coś, coś więcej. Ponad stanem CHIM istnieje jeszcze jeden, ostateczny stan, zwany stanem Amaranth. Czym jest Amaranth? Jest to dosłownie stanie się kolejnym Godheadem dla swojego własnego uniwersum. Wedle tego założenia, tak samo jak GodHead zapadł w sen i wyśnił uniwersum The Elder Scrolls, tak samo osoba, która osiągnęła stan CHIM, może sama zapaść w podobny sen i wyśnić kolejne, nowe uniwersum, dla którego ta osoba będzie Godheadem. Dochodzi zatem do zaistnienia uniwersum wewnątrz innego uniwersum. Co więcej, istoty żyjące w tym nowym uniwersum mogą same osiągnąć stan CHIM, a później stan Amaranth. Zatem każde kolejne uniwersum rodzi kolejne uniwersum, które rodzi kolejne i kolejne i tak w nieskończonej, samonapędzającej się spirali tworzenia. Wielopoziomowy, niekończący się sen kolejnych nowonarodzonych arcybogów. A zatem, jak widzicie, temat Godheada i prawdziwej natury świata to dość skomplikowany temat, który wymaga dużej dozy wyobraźni, aby go w pełni zrozumieć. Co więcej, nadal jest wiele niewiadomych oraz pytań bez odpowiedzi. Na przykład to, skąd w ogóle wziął się pierwszy GodHead, jak skutecznie osiągnąć stan CHIM oraz przede wszystkim, co stałoby się z całym uniwersum The Elder Scrolls, gdyby śniący GodHead nagle wybudził się ze swojego snu.
Dziękuję za uwagę, polecam obejrzeć inne moje filmy, zostawić subskrypcję na kanale oraz zadzyndzoić w dzwoneczka. Życzę miłego dnia, do następnego razu, bywajcie!